Hej, witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym vlogu. E, dzisiaj mamy wtorek, e, jest bardzo wcześnie, znaczy bardzo wcześnie, wiecie, jest po szóstej rano. Ja jadę do pracy. E, zaczęłam pracę znowu na cały etat. E, ja już pracowałam kiedyś na cały etat, znaczy osiem godzin pierwsze dwa lata w tej firmie, natomiast później przeszłam na siedem godzin, jak Tomek zaczął chodzić do gimnazjum, ponieważ za daleko mieszkaliśmy i on musiał około pół godziny na piechotę chodzić, wiecie co, więc stwierdziliśmy z mężem, że bez sensu, on był mały, wiecie, on tam miał, ja nie wiem, dziesięć lat chyba miał, tak, i mówię, dobra, będę go, będę go woziła do szkoły, bo to jest naprawdę kawałek drogi. No z powrotem tam sobie chodził spokojnie, bo nie było, wiecie, tam obawy, że się spóźni do domu, do szkoły to było inaczej troszeczkę. Ale w związku z tym, że się, wiecie, przeprowadziliśmy i tak dalej, ta szkoła jest teraz bardzo blisko, on ma tam dosłownie dziesięć minut, więc on sobie chodzi na piechotę, a wiadomo, no ja przecież ja nie będę kłamała, że mieszkam znowu daleko od tej szkoły, więc znowu zaczęłam chodzić na osiem godzin od tego tygodnia, ale powiem wam, ja wstałam drugi dzień, no jestem trochę zmęczona, dlatego że nie śpię całej nocy, tak się wybudzam trochę, nie wiem, taka zestresowana, czy ten budzik na pewno zadzwoni, jakby to miało jakiekolwiek znaczenie, jak nie zadzwoni, to wiadomo, pójdę <laughs> później, ale tak działa, nie wiem, moja głowa przynajmniej, więc no i muszę chodzić troszeczkę wcześniej spać, bo jednak e, praca jest niby od siódmej, znaczy za piętnaście siódma musimy być w pracy, już mieć po prostu przerwę piętnaście minut, więc tak szósta dwadzieścia pięć muszę wyjechać, więc wstaję przed piątą, więc, więc, więc <laughs> wstaję przed piątą, więc to jest tak około, mm, wiecie co, czterdzieści minut wcześniej muszę wstać. Dlatego też muszę troszeczkę wcześniej wieczorem chodzić. Na razie jeszcze nie chodzę wcześniej, a powinnam, bo mi się ciężko wstaje na razie. A wiecie, a jest lato, a czy wiosna na razie jeszcze. A później zimą, no to już w ogóle nie wiem, o której będę chodziła spać, bo ja tak osiem godzin muszę spać. No niestety, ale jest inaczej niewyspana. Więc a to taki dzień, yy, taki tydzień i taka już większość takiej pracy, że będzie osiem godzin. No jest jak jest. Z drugiej strony po prostu zrobię trochę więcej pieniędzy. Wiadomo. I teraz tak. Yy, więc jadę do pracy. U nas pogoda powoli zaczyna się, jest ładna, na weekend było bardzo ciepło, tam dwadzieścia sześć dwadzieścia pięć stopni. Nawet sobie, wiecie co, miałam filtr na twarzy, troszkę sobie nos przepaliłam, ale już mi trochę tam, już jest lepiej, to już taki kolor ładny teraz złapało, miałam czerwony. I ręce trochę opaliłam, więc na to pogoda jest całkiem ok, chociaż troszkę ma padać w tym tygodniu. Ja po pracy powiem Wam, że dzisiaj pokażę Wam mini haul z Action, bo wczoraj byłam w Action tak szybko, miałam termin, znaczy nie miałam terminu, tylko musiałam jechać po receptę do ginekolożki, więc pokażę Wam parę rzeczy z Action, które kupiłam znowu takie, wiecie co, dodatki do domu.
I tam na pewno znowu się przyda jakiś czas, bo znowu muszę dokupić parę rzeczy jeszcze, bo zauważyłam, ale nie byłam pewna, muszę wymierzyć i tak dalej. Dzisiaj po pracy chciałam natomiast pojechać do sklepu ogrodniczego, kupić kwiaty. Tak przed dom, bo dostałam taki właśnie też w ramach prezentu, jak już wcześniej mówiłam, kupon. W sobotę mówiłam wam o tym. W sobotę wam mówiłam? Kiedyś wam mówiłam, że muszę jechać do, do tego ogrodniczego. Nie pamiętam już. Ale wiecie co, nie pojechaliśmy, bo się okazało, że ten ogrodniczy był do dwunastej, a my z tego Drezna w sobotę późno wróciliśmy i nie pojechaliśmy, więc dzisiaj sobie zajadę, bo w końcu chcę mieć te kwiaty przed tym domem, bo to teraz będzie koniec lata, a ja kwiatów nie mam. Więc ten ogrodniczy dzisiaj, no i jak mówię, i ten haul z Action, bardzo fajne rzeczy kupiłam, takie właśnie dekoracyjne i oczywiście tanie, jak zwykle. A teraz wiecie co, ja już się zbieram, no bo jest dwadzieścia po, a ja dwadzieścia pięć po muszę wyjechać, jeszcze muszę buty ubrać i tak dalej, więc będę z wami się znowu e, widziała po pracy, jak przyjadę z tymi, aż jak przyjadę z tymi kwiatami po prostu i już z tym haulem. Także życzę wam miłego dnia.
Fell to the pressure of the outside.
Więc ja już wróciłam z tego sklepu i powiem wam, że tam wcale nie było aż tak drogo, jak myślałam. Za te kwiatki zapłaciłam dziewięć pięćdziesiąt. Tutaj wszystko wzięłam w różu, żeby takie po prostu było widoczne, kolorowe. Tu taka jedna sztuka, to było najdroższe trzy i pół euro. Wzięłabym tego więcej, ale nie mam tyle doniczek dużych po prostu. Do takiej jednej dużej doniczki chciałam ułożyć trzy takie małe sztuki. To było za trzy euro. Były różne kolory. Plus dwa takie identyczne wzięłam, że właśnie razem wymieszać. To było za euro pięćdziesiąt. I w ten sposób to takie będzie w jednej dużej doniczce. Tu położyłam sobie papier, bo mi trochę tutaj ta cieknie z tego kwiatka, więc raz to muszę wszystko powyciągać i torbę wyczyścić. Ale jak mówię, no to wydałam dziewięć i pół, a tam było naprawdę dużo ładnych kwiatów. Zawsze myślałam, że wiecie, że w Aldim czy tam w Netto, yy, że tam trzeba by kupować te kwiaty, bo jest najtaniej. Natomiast tutaj też były bardzo ładne kwiaty, no i może odrobinę droższe niż w Aldim, natomiast o wiele większy wybór. Przychodzę teraz do Was z tym haulem z Action. Yy, teraz, znaczy najpierw zajęłam się obiadem na jutro, natomiast teraz ten haul z Action, pokażę Wam te wszystkie rzeczy, bo chcę to, wiecie co, już jakby wykorzystać, właśnie zrobić te zdjęcia w tych ramkach i tak dalej. Więc najpierw zacznę od takiej największej rzeczy, którą kupiłam na przedpokój na dół. To jest taka, wiecie, duża rama na zdjęcia, yy, drewno z białym, tam właśnie mam też taką komodę w takim kolorze, więc stwierdziłam, że to będzie ładnie wyglądało. I to było za trzynaście euro bez centa, według mnie bardzo niska cena, więc będę chciała to dzisiaj przygotować, albo zawiesimy to dzisiaj, albo jutro. Pokażę Wam efekt właśnie, myślę, że raczej jutro, bo tego vloga pewnie przyciągnę po prostu do jutra.
Wzięłam znowu dwa takie wypełnienia na jaśki, czterdzieści pięć na czterdzieści pięć, to jest również tanie w Action, euro dziewięćdziesiąt dziewięć. Bo ostatnio kupiłam jeden jasiek i jak się okazało, jak go z-, wiecie co, zmieniłam te wypełnienia, to te stara jest jakaś katastrofa, takie wiecie co, ym, takie wiecie co, małe po prostu, zniszczyły się, więc muszę wszystko po prostu wymienić. Więc dwa jaśki, mówiłam, cena euro dziewięćdziesiąt dziewięć. Dalej kupiłam taki chodniczek, to jest niby do kuchni, czterdzieści, nie, pięćdziesiąt na metr dwadzieścia. Ja kupiłam taki kolorowe, kolo, ko, kolorowe kolory. Tutaj mam beż, szary, trochę takiego, y, koralowego. Y, ja to kupiłam z myślą na przedpokój. Y, docelowo będę chciała jakiś może lepszy chodniczek, natomiast na razie nie mam w ogóle pomysłu, a tamten nasz tak wygląda trochę, wiecie, tak już obskurnie. A to było za sześć czterdzieści pięć, jeszcze były takie ciemnoszare, jakieś czarne, ale ja wolałam coś jaśniejszego, chociaż to może też nie jest najlepszy pomysł na przedpokój. Natomiast, e, czarnego też nie chciałam. Więc no ładnie to wygląda, no. To podobają się te kolory, takie inne po prostu i trochę niebieskiego jeszcze. Więc taki to chodniczek. Dalej wzięłam ponownie takie te złote ramki. Ja również kupiłam je wcześniej, bo wam pokazywałam za osiemdziesiąt dziewięć eurocentów. Tam jeszcze jest w różnych kolorach, ale ja chciałam właśnie w złocie. Dwie pójdą na przedpokój, a jedna do salonu, bo w salonie na tym tabarecie, tabarecie, na, y, jak to się nazywa? Tam gdzieś stawia kwiaty przy oknach, no wiecie, o co chodzi. Yy, tam położyłam sobie, tam stoją kwiaty, stoją też właśnie ramki na zdjęcia i jeszcze będzie stała lampka, którą zamówiłam na Amazonie i zaraz ma też przyjść, więc to też również pokażę na końcu, to się prezentuje. No całkiem mi się podoba taki efekt, właśnie jak taka lampka też tam stoi i tak dalej, więc chciałam coś właśnie jeszcze w złocie dokupić i kupiłam i oczywiście ramki są bardzo tanie w Action. W ogóle tam też widziałam takie fajne, duże takie ramy na zdjęcia. E, taką ramę będę chciała kupić do Tomka do pokoju, e, tylko właśnie muszę to najpierw wymierzyć. I na przedpokój drugi widziałam takie fajne jakby obrazy w złotych ramach, też bardzo niedrogie, bo na Amazonie taka rama kosztuje prawie dwadzieścia euro, a na Action widzia-, w Action widziałam po, wiecie, po siedem euro, więc jest różnica. Więc kolejne ramki mam na zdjęcia. Dalej, o właśnie co mam, szukałam rachunku, no i jest. Dalej, moi drodzy, taka wiecie co, l-, e, lampa, to jest żarówką, to jest na baterię. Ja to ostatnio już widziałam, e, natomiast, e, tak zastanawiałam się, to było po pięć euro, a dzisiaj było na promocji za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, no euro taniej. E, taki ładny piaskowy, beżowy kolor. Ja to kupiłam na przedpokój, na dół, na komodę, dlatego że tam nie mam gniazdka przy komodzie, a chciałam, żeby coś tam się, wiecie, świeciło na tej komodzie, bo tam jest czasami ciemno po prostu. I no bardzo ładnie się to prezentuje. Wcześniej widziałam, że jeszcze były w bieli, natomiast na tej promocji po prostu chyba wszystko już wyszło, ale ja ten kolor chciałam właśnie wcześniej kupić, też takim beżowym, więc no podoba mi się ta lampa, powiem Wam szczerze. Zobaczymy, jak długo będzie to, ale wiecie, też będę pojechała tylko wieczorami, więc też nie codziennie, znaczy nie, nie, nie cały dzień, na wieczór po prostu, więc tak to się prezentuje. Wcześniej to widziałam, teraz mówię, dobra, biorę jak jest na promocji, bo potem będę żałowała, jak nie kupię.
Dalej na promocji jeszcze mm, wzięłam taki pojemniczek, to jest ogólnie z, z tego, ze stanowiska z rzeczami szkolnymi. To jest na długopisy, natomiast ja to kupiłam z myślą o moich pomadkach. Tu sobie po prostu powkładam, bo to wiecie, znowu złoty kolor, tu będzie pasować do pokoju za euro dwadzieścia dziewięć. No ładnie to się prezentuje, właśnie później też sobie przygotuję, dlatego właśnie chciałam nagrać ten action, żeby po prostu te rzeczy, jak już wspomniałam, wykorzystać. Zaraz właśnie sobie przygotować te, te, te ramki, ten chodniczek położyć i tak dalej. I to sobie również przygotować, więc tutaj to odłożę już na później. Dalej na promocji również było do airfryera, wiecie, te takie papierowe e, wypełnienie, no papier do pieczenia. E, tutaj jest ile? pięćdziesiąt sztuk, to było za euro dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko jeden rozmiar widziałam. Kupiłam, potem gdzie tego e, trzeba to po prostu szorować wszystko, a tak to się włoży i będzie, wiadomo, lepiej potem do, e, do szorowania po prostu ten air, airfryer, więc kupiłam takie coś. Myślę, że cena również jest bardzo niska, bo kiedyś w Netto widziałam prawie za sześć euro, więc to chyba jest cena bardzo dobra. Dalej wzięłam sobie maszynki jednorazowe do Venus za euro dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj tego mamy ile? Cztery sztuki. Te są fajne. Kiedyś tam kupiłam w Rossmannie, takie najtańsze są średnie, więc wolałam, mówię, wezmę Venus. A to jest tańsze w Action również takie rzeczy. Dalej jeszcze co wzięłam? Sodę oczyszczoną. Ona chyba euro czterdzieści pięć, coś takiego, bo no prawie moja już jest wykorzystana, a ja to wiecie, do zlewów, tak dalej, tam żeby coś przeczyścić, to używam tego i to jest również w Action najtaniej. I jeszcze wzięłam jedną rzecz, jedną, jedną tą, muszę się schylać, bo to położyłam na sam, na, na sam dół i mi ciężko. Niwa dla syna, kulka euro dziewięćdziesiąt dziewięć, normalnie trzy i pół, więc też się opłacało kupić w Action takie właśnie rzeczy. I więc tak, to cały mój haul z Action. Było dużo fajnych rzeczy, powiem Wam, że ja następnym razem jak pojadę, to kupię właśnie te e, ramy na przedpokój, e, do Tomka. Taką jeszcze chciałam dużą taką właśnie ramkę na zdjęcia też w złotym kolorze na przedpokój, tam chcę właśnie wymienić taką srebrną, taka stara już, więc mniej więcej mam coś w głowie, że tylko taki problem właśnie teraz chciałam to już kupić, ale nie wiedziałam, czy będę rozmiarowo trafię, a nie chciałam kupować tak, wiecie, w cień, że potem to tak po prostu leżało. Więc zakupy w Action udane. A teraz co? A teraz właśnie idę to ogarnąć, kwiaty może też przygotuję i też Wam pewnie pokażę. Tylko nie wiem, czy dzisiaj, czy to zobaczymy, jak to z czasem będzie wyglądało, bo widzę, że już jest, która godzina? Już jest pół do szóstej chyba. No, w pół do szóstej, a jeszcze kolację trzeba naszykować, więc też tak mi się trochę dzisiaj zejdzie. Miałam zrobić krótki trening, natomiast chyba jednak nie zrobię, bo nie zdążę, bo mówię, kwiaty, te ramy, te zdjęcia, trochę to, to mi zejdzie, a chcę to po prostu już zrobić. Jeszcze mam pranie i tak dalej, więc trochę mam. Ale myślę, że jutro zrobię, chociaż jutro zaczynam też fizjoterapię. Idę na tutaj górę, wiecie co, bo mam problem właśnie tutaj od szyi, jak pracuję, wiecie co, myszką i tak dalej, to mi się strasznie wszystko spina, więc to trzeba rozmasować. Więc, no i zmieniłam też gabinet, więc może teraz będzie trochę lepiej, bo ostatnio jak tam byłam takim innym, to powiem Wam, że takie delikatne to wszystko, nie wiadomo co człowiek płaci, a czy w sumie niedużo, bo to na kasę chorych jakby, ale trzeba było dopłacić, a nie czułam w ogóle różnicy, więc bez sensu, więc teraz sobie po prostu zmieniłam.
Dobrze, bo znowu odbiegam od tematów, więc ja teraz lecę na dół ogarniać to wszystko i pewnie będę z Wami się witała ponownie jutro. Tak się prezentuje tutaj ten chodniczek. E, powiem Wam, że całkiem ładnie. Kolorystycznie tutaj wszystko pasuje, bo to są beże, szarości. On nie jest za szeroki, natomiast według mnie jest wystarczający. Tylko że on się ślizga. Jak tak wiecie, tak to jeszcze ok, ale jak nogą wejdę, to tak trochę się ślizga, więc tutaj jeszcze podłożę sobie taką gumę, chociaż to jest na gumie, ale tak mi się wydaje, że wiecie co, jak tak wezmę, no nogą tak, to się ślizga, więc będę musiała jeszcze gumę podłożyć. Natomiast myślę, że wiecie co, jak za sześć i pół euro to całkiem fajnie się prezentuje. Wiadomo, to nie będzie na nie wiadomo jak długo, bo to się na pewno e, pobrudzi, ale znowu, wiecie co, nie wiem, czy to można prać. Nie spojrzałam na, etyk-, na etykiecie, a wywaliłam już, a tu nie ma tego. A, ryzyk fizyk. Jeżeli na przykład się okaże, że się zepsuje po praniu, to się po prostu zepsuje, bo to nie była jakaś nie wiadomo jaka kwota. Jak się przebrudzi, po prostu wrzucę do pralki, zobaczymy, co będzie. Teraz siedzę w sypialni, bo wiecie co, będę też jeszcze segregowała swoje pranie, które zniosłam ze strychu. Ale powiem Wam, że miałam te kwiaty Wam pokazać, natomiast nie pokażę dzisiaj, bo mi zabrakło ziemi. Tak wrzuciłam do tej wielkiej doniczki te trzy kwiatki. One są w tej ziemi, zostawiłam je na zewnątrz, podlałam, żeby tam już było. Ładnie się to prezentuje, tylko po prostu nie ma ziemi. A jeszcze nie pokazywałam Wam, wczoraj w Aldim były takie palmy, dosyć tanie, po siedem euro. Jakaś inna palma, takiego rodzaju nie mam, bo ona jest taka trochę kująca. I ją właśnie chcę na przedpokój dać, natomiast też muszę dokupić ziemię do doniczki, bo tylko tak stoi na razie w tym plastiku. Więc jutro koniecznie ziemia i to to kończę, to ja Wam pokażę. Natomiast ta rama na te zdjęcia ładnie wygląda. O, alarm się włączył, jakiś wypadek pewnie na autostradzie. Ta antyrama z tym zdjęciem ładnie wygląda, tylko że moje zdjęcia są delikatnie przyduże i ja musiałam ze z tyłu to tak taśmą klejącą podkleić. Natomiast to jeszcze nie wisi, ale to pewnie jutro zawisi. Ale też ładnie to wygląda, to się ładnie prezentuje, więc to też mogę polecić, tylko że po prostu mówię, tam trzeba podkleić to taśmą, żeby te po prostu te zdjęcia się nie ślizgały, nie spadały. No dobrze, moi drodzy, więc tak, już jest godzina siódma, późno już jest. No treningu nie było, natomiast ja teraz robię to pranie, a no i potem tam będę szykowała kolację dla, dla Tomka, zaraz wróci z piłki. No i dzisiaj już więcej nic takiego nie zrobię, natomiast jutro może ten trening bym chciała, chociaż wiecie co, z dwadzieścia minut, bo ostatnio stwierdziłam, że nawet jak nie mam kompletnie na nic czasu, to piętnaście dwadzieścia minut też będzie dobrze, bo w niedzielę tak właśnie też tak samo zrobiłam, bo wróciłam późno z Tomkiem z piłki, to było w, chyba po szóstej, nie miałam siły, ale dwadzieścia minut treningu zrobiłam, bo powiem Wam, że mimo wszystko y, warto te dwadzieścia minut niż nic. A no dzisiaj już musiałam odpuścić, bo niestety już z czasem się nie wyrobię, chociaż siłę jakoś tak w miarę mam. E, zajmę się tymi rzeczami, tymi właśnie tym, tym praniem i po prostu e, jutro do Was przyjdę ponownie e, i jutro pokażę Wam dwa produkty z Essence, które okazały się hitem, więc dobre, mam tanie kosmetyki do pokazania, jeden makijaż, drugi do pielęgnacji, ale to już jutro. Melduję się do Was kolejnego dnia. Powiem Wam, że już jest znowu późno. Dzisiaj znowu wróciłam późno do domu, bo dopiero w pół do szóstej. Teraz właśnie zjedliśmy, a ja chciałam pokazać te dwa produkty z Essence, natomiast dzisiaj tych kwiatów Wam nie pokażę, bo jeszcze tego nie zrobiłam. Muszę to zrobić później, po prostu pokażę w następnym vlogu, bo no mówię, to trochę mi się zejdzie, jeszcze w chuj tam jeszcze muszę trochę ogarnąć, więc to już bez sensu, tak nie będę przeciągała tego już. A jeszcze też w następnym vlogu pokażę również książki, bo zamówiłam na Amazonie na urlop, znaczy nie, nie to na urlop, a drugą po prostu tak, ale to w następnym vlogu, bo już się zaczęłam znowu rozgadywać. Najpierw dwa kosmetyki, więc tak. Najpierw może właśnie to są dwa Essence, tylko tak muszę je poszukać. Aha, tu jest drugi, ok. To jest Essence dwie sztuki, jedna jest pielęgnacja, druga makijaż, więc tak, Essence Hello Good Stuff, to jest takie serum ceramidowe z płatkami owsianymi. To w ogóle widać? To zakupione, to jest w D M, w Rossmann, tak dalej, pięć euro, to jest serum z dobrym, naturalnym składem, to kosztuje około pięć euro i to jest bez żadnego pojemniczka tego papierowego, tak po prostu stoi tam, gdzie są kosmetyki Essence. Ja to tak używam mniej więcej od tygodnia. Powiem Wam, że bardzo dobry produkt. On jest taki mleczny, bardzo dobrze nawilża buzię. Ja go stosuję rano, natomiast można go stosować również na wieczór. I myślę, że nawet na wieczór takie skóry bardziej, nawet jakieś takie problematyczne, takiego bardzo dobrego nawilżenia skóry. Więc ten produkt jest bardzo dobry, naprawdę nie spodziewałam się. Niska cena, dobra jakość, bardzo fajnie działa. Wiadomo, po, jak zużyję połowę pojemniczka, to ta taka opinia będzie bardziej wyrobiona, natomiast po tygodniu jestem tym, e, jestem tym produktem zadowo-, jestem produktem jakby zadowolona, spełnia wszystkie moje oczekiwania, super nawilża buzię, więc to mogę polecić jak najbardziej. Inny kosmetyk będzie już makijaż. E, również Essence, to jest Hydra Kiss Lip Oil. E, tak to się prezentuje. Na półce jest kilka rodzajów, kilka jakby kolorów, natomiast tylko ten barwi usta. On chyba około trzech euro kosztuje. Tu jest nawet napisane, że kolor e, changing, natomiast te inne nie barwią, znaczy nie wiem, tak mi się wydaje, bo przynajmniej tylko na tym jest ta naklejka. Jakiś taki olejek kupiłam dwa lata temu w Chorwacji, tamten również barwił i nie było tych olejków tutaj w Niemczech, a teraz się pojawia się również taka e, ta linia barwiąca. E, ja go również teraz nałożyłam, tylko dopiero co go nałożyłam, więc na razie on jest taki lekko różowy, ale w nim jest takie coś fajnego, że wiecie co, on jest taki olejkowy, nie lepi się, lekko barwi usta, ale e, fajne jest w tym że to, że ten olejek się jakby ściągnie z ust, tam wiecie, tam chusteczką, czy jedząc, czy pijąc, ten barwnik na ustach zostaje, taki różowy kolor, taki dzienny bym powiedziała, więc to jest fajne, bo jakby ten e, kolorystyka na ustach po prostu tak ładnie wygląda, po prostu te usta wyglądają tak, wiecie, tak e, jakby ciągle był jakiś balsam na ustach. Dlatego ten olejek jest naprawdę bardzo fajny, niedrogi.
Ja będąc razem w Rossmannie albo w D M kupię jeszcze jeden. Wiecie, tu mam prawie cały, ale chodzi o to, że wiecie, ja go tak zużyję pewnie, wiecie, w ciągu roku, a potem już tego nie będzie na pewno na półce, bo tak często coś wymieniają. Więc ja kupię sobie to na zapas, dlatego że jest bardzo dobry. Lubię ten efekt taki, wiecie, olejek plus kolor. I to jest w ogóle numer zero sześć, bo tam, no mówię, tam jest kilka kolorów, ale nie, chyba tylko to barwi, tak mi się wydaje. Więc to jest również godne polecenia, jeżeli ktoś lubi olejki, takie wiecie, z kolorem takim różowym na ustach, ale ten różowy jest taki dzienny, też taki wiecie, jakiś jaskrawy czy coś, nic, nic. E, bardzo fajny kolor, taki właśnie mówię, dzienny i pasujący pewnie do brunetek, blondynek i tak dalej. Więc to jest produkt godny uwagi, godny polecenia i mówię, niedrogi. I więc tak, moi drodzy, ja będę kończyła tego vloga na dzisiaj, dlatego że jak mówię, ja jeszcze mam trochę roboty, muszę przygotować sobie obiad do pracy, znowu pranie robię, yy, więc mam co robić jeszcze, więc po prostu dzisiaj już czasu na nagrywanie nie będę miała, ale w następnym vlogu właśnie pojawią się książki, kwiaty, bo już też chcę dzisiaj to przygotować, żeby to już tak nie stało. Więc cóż, dziękuję serdecznie za oglądanie, za wszelkie komentarze i widzimy się następnym razem. Pa!